Witam Was, widzowie, w kolejnym odcinku z Robloxa. Dawno nie było Robloxa, ale dzisiaj gramy w konkretnie Rozwijaj fasole. I tutaj coś mi pokazuje. Co? Co mam zrobić niby? Co mam niby zrobić, no? I chwilę, chwilę. Czekajcie. No i co? Skoczyć? Nie. Ale chwilę. Jak ja mam tu niby... Co? Aha, darmowe to było, dobra. No i dobra, no i teraz sadzimy. Ło, dobra. Trochę nam wzrosło, zobaczmy, ile zarobimy. pięćdziesiąt pięć, okej. Okay. Troszkę mało. Ale żebyśmy szybciej wchodzili, to już kupujemy tutaj sobie takie doładowanie. Okej. I peta, tak? Za ile? Za... O Boże. Za sześćset. Dobra, teraz. Daj mi jakiegoś mocnego na start. Panda, no bez jaj. Razy trzy, tak? Yy, torba. To już najlepsze. Ja sobie wyłączę czat, żeby nie przeszkadzał. A co to jest? Kontynuuj, wspinaczkę. Aha, dobra. No przecież to wiem. Ło, teraz już zarabiamy dwieście dwadzieścia dwa. dwieście dwadzieścia osiem. Okej, wspinamy się. Dobra. Za chwilę kupimy kolejną łodygę. O. Dobra, teraz. Okej. Dobra, wspinamy się. No, jakieś już pieniążki zarabiamy. Cyk. Dobra, a kolejny pet ile kosztuje? osiem ka, dobra. To na razie sobie tego otworzę. Co ten? O, kot, super. To już najlepsze. Razy cztery.
O, już prawie tysiąc zarabiamy. Dobra, za chwilę kupimy kolejną łodygę. Dzisiaj na pewno na sam szczyt nie dojdziemy. Okej, i teraz ile będę zarabiał? No, coś tam zarabiamy. Dobra, kupię to, bo mi każe. A ile następne? siedem koła. Okej, teraz chciałbym uzbierać na to jajko za osiem ka. W sumie nie, ono jest trochę drogie. Mm. Dobra, kupię jeszcze jedno to. Więcej zarabiać. Dobra, i wchodzimy. A jaką to ma wysokość? Mm. Ponad trzysta metrów. No, no to jeszcze dużo nam brakuje do samej góry. Bo góra ma chyba dwanaście kilometrów. No, jeszcze troszkę. Co to jest? Prezent. Odbierz. A nie, nie, nie. Za Robuxy nie. Nie chcę za Robuxy. Dobra, no i teraz postarajmy się uzbierać na to jajo. Albo żeby szybciej tutaj wchodzić, to już by się przydało, ale nie, najpierw jajo. Wspinamy się, wspinamy się. A ile ja mam kasy? Okej. O, jeszcze trochę. Dobra. I mamy osiem koła. Boję się. Kaszka, ile? <laughs> A to jest też indeks.
Ile jest tu światów? Eee, cztery. Tam pięć. Dobra. Teraz powinniśmy dużo zarabiać. Dobra, kryszka jest. Ej, ale myślałem, że ta kryszka więcej da. W sumie. Siedem koła już zarabiamy. W sumie trochę daje jednak. Na następny prawie piętnaście. Okej. Dobra, no to myślę, że teraz w te łodygi, tylko ile jeden, o Boże. Dobra, no to trzeba trochę poinwestować w to. Cyk. Cyk. No już mamy prawie kilometr. No to ale przydałoby się szybciej wchodzić. No nic, czekamy, czekamy, czekamy i się nie doczekamy. O, auto wspinanie. O. Dobra, i teraz mogę odpocząć. A co to jest ten sezon? Dobra, jakiś bilet dostałem. A co jest w torbie? Co torba, torba, no. A ja go nie miałem założonego? Czekajcie. Nie, no, chyba miałem. Dobra, kupuję to, żeby szybciej wchodzić. Następne ile? Okej, dwadzieścia sześć i pół. Dobra, tutaj nie mogę kupić nic. Cyk. I lecimy, lecimy, widzowie. To chyba będzie dłuższy odcinek. Aha, no to nieźle. Okej, sześć tych.
A ile to daje? sto metrów. A tak z ciekawości sobie sprawdzę. To daje sto metrów. A to? Ile to daje? No okej. A już możemy kupować te lepsze, ale i tak nas nie stać. Ile kosztuje to lepsze? dziesięć koła? Tak, dziesięć koła. No okej. Dobra, jedziemy, jedziemy, jedziemy. Ile zarabiamy? Hmm. Ile zarobimy? dwadzieścia trzy. Okej. Dobrze, widzowie, kupię jedno to. Ile to da? No okej. Dobra, kupię to jajko. Znowu kurczak. Ja cię kręcę. To już najlepsze. Okej. A to można łączyć? Tak, można. Ale mega długo się wchodzi. Musimy jednak w te przyspieszacze inwestować. Odbierz, co odbierz? Auto i odbierz co? O, tego peta. O, dwa koła. Torba panda. E, panda mi już niepotrzebna. Jest jakaś złota. Aha, dobra, to zarabia więcej. No i skok. Dobra. Pierwsze co, to przyspieszacz. Na następny. Okej, trochę dużo. Cyk. Okej, i wchodzimy.
Dobra, trochę już zarabiamy. Ile następne jajo kosztuje? sześćset koła? Aha, ja już chyba sprawdzałem, dobra. A, żeby tą łodygę tak powiększyć. I jeszcze jedno. O. I powiększamy. Okej, możemy odebrać prezent. Ale chwilę, czy mi się wydaje, czy możemy już kupować kolejną łodygę? Dobra, zobaczymy, odbierzemy. No w sumie jest wykrzyknik, to musimy odebrać. O i co? Aha, gorzej. No dobra. sześćdziesiąt koła. O ja cię. To już sporo. Dobra, cyk, a ile następne? sto dwadzieścia dwa. Da się zrobić. Nie, to trzeba na... Dobra. To jeszcze jedno. Cyk. Kurde. Ej, ten przyspieszacz prawie nic nie daje. No, no jednak coś daje. Ale mega fajna gra ogólnie.
Uwaga, skaczę. Dobra, jeszcze jedna łodyga, bo to chyba kosztuje pięćdziesiąt tysięcy. Dobra, będzie nas stać. Dobrze powiedziałem? Nie, czterdzieści tysięcy. Ok. Okej, jeszcze kilka jajek. Nie najgorszy, ale nie najlepszy. O, to już jest coś. O, dobra. E, torba, torba, załóżmy lepsza. Co jest? Są tu jest? Aha, dobra, bo to są nowe. Okej, to zarabia czternaście, to jedenaście. Dobra, no i teraz to się zarabia. Zarabiamy, zarabiamy, zarabiamy. A co to jest ten strażnik? Hmm, coś za robuxy. Indeks to wiem, że mam nowe. Auto. A sklep, tak z ciekawości spojrzę. dziewięć robuxów. Aha, i tak tego nie można kupić. Coś się zacięło. Dobra. sto koła już. Nieźle. Yy, dobra, gdzie to jest? Tu. Dobra, to ja kupuję to. Cyk. Jedno. I drugie. I troszeczkę jajek. Ok, będzie można to połączyć. Dobra, i ostatnie, ostatnie, ostatnie. Jest ulepszony. Załóż. Okej. Ale fajnie było ulepszyć te epickie. Ostry?
Dobra, i teraz to można odpoczywać. Dobra, obejrzę indeks. Um. Kiedyś trzeba się zająć tym indeksem. Dobra. Nie wiem, jeszcze raz spróbuję. Ej, ile my już zarabiamy? Cyk. Nie idzie już, okej. Fioletowy. Aha, dobra. Ile to kosztuje? sto trzydzieści? Chyba mi się coś przewidziało. Okej. Możemy troszkę tutaj połączyć tych. Tu są dwa, trzy. Ja zarabia siedemnaście, okej. Załóż najlepszy tak. Tutaj mamy dwa. No okej. A można stworzyć poziom trzeciego? Tak, można. Okej. Auto. Jest. I mogę odpocząć. Ciągle mi pokazuje wykrzyknik w indeksie. O co chodzi? Co? Widzę, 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 widzę. Teraz? Dobra, o. O, mikstura. Fajnie. Ile się można wspinać, no. Ja cię.
Torba, co takiego w torbie? Nic. Sezon, co takiego tutaj? Nie ma mowy, że wydam osiemdziesiąt robuxów na jakąś potkę. Tylko co, może powiedzcie, że tutaj jest coś za sto robuxów. Cyk. I spada. Okej. Kupuję to. Dobra, jeszcze coś. Nie, to, to. O. A to jest nawet napisana wysokość. Dobra. sto pięćdziesiąt, sto, dobra. Okej, mamy do odebrania prezent. Automatycznie. Dobra. Ciekawe, jaki prezent to będzie. No ale długo. Dobra, ja się w tym czasie napiję wody. Okej, jestem. Ty, sporo już zarabiamy. Dobra, jedziemy, jedziemy, jedziemy. Epicki. Ok. Okej, widzowie. I to jest idealny moment, żeby zakończyć odcinek. Ale słuchajcie. Jeżeli wam też się tak spodobała ta gra, to pod tym filmem zostawcie dziesięć lajków. Albo nie, nie, osiem, bo nasz rekord pod jednym filmem to jest siedem. I żeby go pobić, to po prostu zostawcie osiem lajków i będzie druga część. A ja wam dziękuję, że byliście ze mną. Trzymajcie się, do następnego. Pa!